Dzień dobry, nazywam się Radosław Sikora, jestem doktorem nauk historycznych, zajmuję się głównie wiekiem XVII, wojskowością staropolską, ale nie tylko. Dzisiaj opowiem Państwu o szczególnym epizodzie, o szczególnej uroczystości, jaka miała miejsce w Lęborku, w którym mieszkam od ponad 2 dekad. Miała miejsce w lutym 1646 roku. Ale zanim o tej uroczystości, cofnijmy się w czasie o rok. W roku 1645 miłościwie nam panujący król Polski Władysław IV Waza, będący jednocześnie wielkim księciem litewskim, zapragnął ponownie wyjść, ponownie się ożenić. On był wdowcem, ale chcąc przedłużyć dynastię, no, potrzebował drugiej żony. Wybór padł na księżniczkę francuską. Nazywała się Maria Ludwika z rodu Gonzagów. Po tym, kiedy przyjechała do Polski, Polacy ją poprosili o to, by zmieniła kolejność imion, ponieważ uważano wówczas, że kobieta nie powinna być nazywana imieniem Maryi, tak jak chłopiec imieniem Jezusa. W niektórych państwach nie mają z tym problemu. Dzisiaj nie mamy problemu z nadawaniem imienia Marii dziewczynkom, ale Jezusa dzisiaj w Polsce również nie uświadczymy. No wtedy to było troszeczkę bardziej postrzegane rygorystycznie i także na Marię patrzono bardzo niechętnie, więc Maria Ludwika zmieniła kolejność imion na Ludwika Maria. W każdym razie ta księżniczka francuska, wówczas już stosunkowo leciwa dama, bo była po 30 i to grubo, zgodziła się zostać żoną polskiego króla. Król wysłał dwa poselstwa do Paryża. Te poselstwa najpierw wynegocjonowały warunki małżeństwa, następnie zaślubiły per procura, czyli przez przedstawiciela króla, księżniczkę Gonzagę w Paryżu, po czym miały za zadanie sprowadzić już królową, jeszcze nie koronowaną, ale już traktowaną jako królową po tym ślubie, do Polski. Poselstwo to w samym Paryżu sprawiło olbrzymie wrażenie na Francuzach. Zachwycano się nim, uważano nawet, że było to największe widowiskowo, pod względem widowiskowości, poselstwo, czy tam uroczystość wjazdu tego poselstwa, jaką widział Paryż w tym stuleciu nawet, chociaż to był dopiero rok 1646, no ale powiedzmy w pierwszej połowie XVII wieku. W Paryżu pojawiło się 200 mniej więcej Polaków, kilkadziesiąt powozów, no wiele koni, niektóre z tych koni gobiły podkowy z kruszców cennych, ze złota, żeby zrobić na Francuzach wrażenie. Faktycznie to wrażenie wielkie zrobili. Tymczasem to poselstwo zabrało królową do Polski. Ślub miał nastąpić już taki między obojgiem małżonków osobiście, a nie per procura, w Gdańsku. Ślub i wesele. Dlatego wybrano drogę północną z Paryża przez kraje niemieckie, te północne, przez Pomorze Szczecińskie i właśnie przez Lębork. Lębork był pogranicznym miastem Królestwa Polskiego.
leżał kilka kilometrów na wschód od ówczesnej granicy Polski. Dlatego to pod Lęborkiem królową przywitał specjalny orszak złożony z panów polskich i litewskich, bo wszyscy wielcy panowie, chcąc się wkupić w łaski królowej, popędzili na granicę. Stanęło tamtego luda około 2000. Wyobraźcie sobie Państwo, 200 Polaków w Paryżu zrobiło na Francuzach olbrzymie wrażenie. Tymczasem na granicy Polski stanęło 2000 żołnierzy najlepiej przybranych, jak to się w owych czasach mogło zdarzyć. Ci wszyscy ludzie wjechali później wraz z królową do miasta, do Lęborka. Lębork liczył sobie wówczas mniej więcej, jak się szacuje, około 1500 mieszkańców. Było to miasto jak na owe czasy stosunkowo ludne, ale bez przesady, nie przesadzajmy, no powiedzmy taki sobie średni ośrodek. Wielkości mniej więcej, no patrząc z góry na Lębork widziało się prawie że kwadrat. Mniej więcej 300 na 300 metrów. Narożnikiem tego kwadratu był ówczesny zamek. I właśnie na tym zamku doszło do ceremonii powitalnych, już takich właściwych. Zresztą te ceremonie się rozciągały od samej granicy, ale już ostatnie ceremonie najważniejsze to się odbyły właśnie na zamku i na zamku się odbyła uczta. Francuzów zszokowała nie tylko ilość Polaków i Litwinów, nie tylko ich wygląd, bo wyglądali dla nich bardzo egzotycznie. Mieliśmy własną modę, taką modę właśnie widać tutaj na moim przykładzie, to jest moda właśnie z tej epoki. Mieliśmy też swoje obyczaje. Na zamku w Lęborku były 4 ubikacje. Zamki francuskie w tych czasach ubikacji nie miały. Nawet Wersal, który zaczęto rozbudowywać później, wielka, wspaniała rezydencja króla Ludwika XIV, nawet Wersal nie miał ubikacji. Tam swoje potrzeby załatwiano na korytarzach. Dlatego po prostu tam śmierdziało mocno. Tymczasem po przyjeździe do Polski okazało się, że w zamkach polskich są takie udogodnienia cywilizacyjne, jak właśnie ubikacje. Niewielki zamek w Lęborku miał ich 4. Co jeszcze zszokowało Francuzów? Ano to, że Polacy posługiwali się widelcami. Na uczcie, na którą zaproszono dworzan francuskich oraz samą królową, ona co prawda była zbyt zmęczona, żeby w niej uczestniczyć, także jedynie brała udział w tych uroczystościach powitalnych, a potem poszła się odpocząć. Była długa droga w tym dniu za nią ze Słupska do Lęborka, to jest kilkadziesiąt kilometrów, no była już po prostu zmęczona tym wszystkim. Ale Francuzi z jej otoczenia poszli na tą ucztę i zobaczyli Polaków posługujących się widelcami. To też było dla nich szokiem, bo w tym czasie Francuzi jadali po prostu gołymi dłońmi. Brali mięsiwo prosto, czy tam mięsiwo, jakieś potrawy prosto z talerza i co najwyżej, jeżeli było coś takiego lejącego się, to używali łyżek.
A krajczy im kroili, jeżeli było coś twardszego. Natomiast samo pobieranie jedzenia do ust odbywało się na przykład mięsa za pomocą po prostu dłoni. W Polsce zobaczyli, że można inaczej, że ludzie cywilizowani jedzą inaczej. To ich troszeczkę zdumiało. Co Francuzi zobaczyli jeszcze w Polsce? Zobaczyli to, że Polacy się myją. To było też dla nich szokiem, bo wówczas to Europa Zachodnia, a Francja w szczególności, hołdowała takiej modzie, że nie myjemy ciała, tylko zmieniamy koszulę. Także człowiek kulturalny owej epoki we Francji miał tych koszul dużo i jak się spocił, to ją zmieniał. Królowie francuscy byli dumni z tego, że się w ogóle nie kąpali albo bardzo rzadko, a tylko zmieniali te koszule. No, można się domyślić, jaki to był efekt, jak to śmierdziało. W Polsce zobaczyli, że Polacy używają łaźni, że używają wody, że na przykład rodzice zmuszają dzieci do tego, żeby się codziennie rano twarz przynajmniej obmyły i ręce. To też była taka szok cywilizacyjny dla Francuzów. Natomiast Polacy zobaczyli coś innego. Patrząc na Francuzów, a właściwie na Francuzki, zobaczyli, że te damy francuskie ubierają się inaczej niż Polki. Polki owej epoki zasłaniały całe ciało. Nie tylko od kostek, poprzez tutaj ramiona, aż tutaj do nadgarstków, ale także głowy. Włosy odkryte były wówczas postrzegane jako coś wyuzdanego. Natomiast Francuzki nie tylko, że miały włosy odkryte, prezentując je, ale także miewały odkryte ramiona. To był szok dla Polaków, którzy no, po prostu byli w zupełnie innych warunkach wychowywani, w zupełnie innych warunkach się obracali. Także spotkały się dwie cywilizacje, jedna drugą szokowała, ale co ciekawe, Francuzi byli pozytywnie też właśnie zszokowani bogactwem, zamożnością Polaków, wyglądem Polaków i co niektórzy nawet uważali, że byłoby czymś fascynującym, czymś takim bardzo pozytywnym przejęcie mody polskiej. Powstawały w tym czasie różnego typu utwory świadczące o tej fascynacji Francji Polską. To też było coś zupełnie odmiennego od przyszłego, kolejnego stulecia XVIII wieku, kiedy to z kolei Polacy zafascynowani Francją przejmowali obyczaje i modę francuską. Także tutaj jesteśmy w zupełnie innej epoce i zupełnie inaczej to wyglądało. Wróćmy jednak do królowej. Przybyła tutaj, spodziewając się wesela w Gdańsku. Król niestety rozchorował się i co prawda wyruszył z Warszawy do tego Gdańska, ale musiał się cofnąć i wbrew nadziejom swoim, wszystkich i także mieszczan gdańskich, ślub faktyczny odbył się w Warszawie. Zanim jednak do tego doszło, właśnie tutaj na granicy w Lęborku doszło do pierwszego kontaktu na dużą skalę Francuzów i Polaków. Królową może nie interesowały tak bardzo te sprawy, o których mówiłem, ją bardziej interesowało to, jak ją przyjmie król. Ona wiedziała, że ma już swoje lata, że nie była pierwszej urody, że szła za nią reputacja kobiety mającej już jakieś tam przygody miłosne, więc bardziej, bardziej ją interesowało, czy król będzie na nią łaskawie spoglądał. To, że król nie przybył do Gdańska, już było dla niej takim sygnałem alarmowym. W rzeczywistości król nie przybył, bo był chory. Niestety jej obawy się potwierdziły, bo gdy zjawiła się już w Warszawie, okazało się, że pierwsze ich spotkanie przebiegło bardzo chłodno, a późniejsze ich pożycie małżeńskie, no, można wątpić, czy w ogóle do niego doszło. Król był faktycznie bardzo rozczarowany Ludwiką Marią, jej wyglądem, no a plus do tego był chory, miał podagrę, ledwo sam się ruszał, stary dziad. <laughs> I miał problemy z wypełnieniem swoich <laughs> małżeńskich obowiązków. Małżeństwo to, choć otoczenie zewnętrzne było bardzo spektakularne, wszyscy oczekiwali, że przyniesie potomstwo, no małżeństwo to się okazało bezpotomne. Król zresztą dwa lata później zmarł, a jego przybyłą do Polski małżonkę w 1646 roku przybyłą poślubił później jego brat, czyli Jan Kazimierz Waza. Także królowa Ludwika Maria mieszkała i królowała w Polsce jako żona dwóch polskich królów. A wszystko zaczęło się w Lęborku w 1646 roku. Dziękuję.